Witajcie na kanale Kaktus Jorgen, a tutaj na kanale co? Co w dzisiejszym odcinku? Długo oczekiwany unboxing, mam 4 paczki nasion, miks kaktusów, zdjęcie poglądowe, a z tyłu pisze, że Flora Media Austria to jest dystrybutor, o, kaktusy mieszanka, rośliny pochodzące z gór północnej i południowej Ameryki mogą być uprawiane u nas. Przy wysiewie trzeba zachować temperaturę 22-26 stopni. Nasiona dla amatora przeznaczone są tylko do uprawy amatorskiej. O, wilgotność trzeba zachować i mają wzejść do 4 tygodni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że w przeciągu 100 godzin powinno już coś wzejść, pojawić się. Dobra, co potrzebujemy? No ja akurat do dezynfekcji mam spirytus. W dzisiejszej dobie czasu raczej każdy ma. Słomka posłuży mi za drenaż, aby woda nie spływała najpierw po siewkach, tylko z dołu do siewek metodą podciągania, ale o tym za chwilę. Mam też piasek, czy też drobny żwir. Nie duża granulacja, nie mała. Tyle, aby przykryć siewki, aby było przepuszczalne podłoże i zachować wilgotność. Oczywiście sterylizacja, o tym filmik za 3, 2, 1 powinien się pojawić tutaj, gdzieś tutaj. Woda. Woda z czajnika, przygotowana, odstała do podlewania siewek. Wszystko po to, aby siewki nie nabawiły się glonów, pleśni, jakichś drobnoustrojów, które są niepożądane. Pęseta może się przydać na przykład przy umieszczaniu drenażu. Dobra, przechodzimy do działania. Najpierw otwieram paczki, może na przyspieszonym tempie. Jest nie najgorzej, jak możecie zauważyć. Dość spora ilość. Powinna zapełnić pojemnik. Ciekawe, ile z nich wzejdzie. Odrzuciłem 2-3 nasionka. Miały usterki mechaniczne, ale spoko. Teraz dezynfekcja. Alkohol zaraz wyparuje, a ja zajmę się podłożem.
Tyk. Na bok. Opa. Kamera do góry i akcja. Pojemnik, no mogłem sobie jakąś łyżkę skombinować, ale sitkiem damy sobie radę. Do środka szybka dezynfekcja. Ok.
Podsypiemy pewną ilość. Jeszcze. Jeszcze.
Dobra. Teraz byśmy zrobili jakiś drenaż. Mam jakiś skalpel pod ręką? Mam. Rureczkę myślę sobie, że podzielę na cztery. Aha, skalpel mi się schował. Drugi. Cztery części. Może dwie. O, może dwie wystarczą. Raz, dwa. Do dolewania wody. Może i trzecią. Nigdy to nie wiadomo. Hop, poleciało. Jest, jest. Tut. Dobrze, mamy.
Podsypmy to jeszcze trochę. Hop. Obniżę, bo wy nie widzicie wszystkiego. A kto to ogląda? Ja czy wy?
Piasek można zdobyć w akwarystycznym sklepie jakimś zoologicznym. Można zamówić z internetu, a można też z jakiejś budowy. Grunt, aby piasek nie był z morza, tylko z rzeki. Może być to żwir. Można tak jak ja akurat udałem się na styrtę piasku z sitkiem i odsypałem, gdzie są kamyczki, gdzie jest piasek. I tak to, co większe, to akurat posłuży mi do kaktusików. Trzeba poukładać to w miarę równo. Dobra. Spryskajmy jeszcze raz naczynie.
O łapkach w sumie też nie zapominajmy. Dobra. Teraz wypadałoby to jakoś odsypać. Jak już łapki mam spryskane, to pozwolę sobie i łapkami. Nasionka są o tyle fajną kaktusów, że nie trzeba ich głęboko wsadzać. Dosłownie tyle, co uklepiemy paluszkiem, to wystarczy. Mam wrażenie, że mam opuncję. Czarnych nasionek nie rozpoznaję, ale te białe kojarzą mi się z opuncją. I razy drzwi troszkę mu rozsypuję, bo to, co się przyjmie, to jest wielka niewiadoma. Jeszcze spróbuję przeczytać, z kiedy one są, do kiedy należy je wysiać. Ale to są nasiona z sklepu i one mogą leżeć 3 lata, 4, a dla kaktusów, jeżeli są złe warunki przechowywania nasion, to każdy rok jakby gra rolę, zwłokę na czas. A fajnie jest z banku nasion zakupić takie kaktusy, jak na przykład ma Polskie Towarzystwo Miłośników Kaktusów i od nich z banku nasion można zamówić sobie od hodowcy z danego miesiąca nawet, czyli nie czekamy roku, nie mamy rocznych nasion, tylko świeżo co zostały wydłubane z owocu i możemy je wykorzystać. Dobrze, już prawie koniec. Aż się zrobiło czarno, ja cię kręcę, ile będzie pikowania. Mogłem sobie większy pojemnik skołować, ale pytanie, ile wzejdzie. Ci, co oglądają i zapytają się o moje siewki, czy też który rok wysiewam, który rok, może drugi, może trzeci, a na pewno czwarty raz wysiewam kaktusy, z czego jeden wysiew mam udany, drugi wysiew mam, można powiedzieć, negatywny dzięki kotowi, trzeci wysiew, no, kot nie pomógł, a ten postaram się schować i raczej tutaj kot nie położy swojego tyłka, nie tyłka, kity, bo ma piękną, puszystą kitę, mój rudzielec. Dobra, ostatnie nasionka i sobie delikatnie uklepiemy, co się da. Posłużę się skalpelem, drugą stroną. Delikatnie. Jeszcze za chwilę dosypiemy piasku. O, i przejdziemy do podlania. Dobra, nadmiar zrzucić. Więc 4 paczki, zobaczymy, co wzejdzie. Czy to będą jakieś ciekawe kaktusy? Tego nie wiem. Tego wam nie powiem.
Ale na pewno postaram się wrzucić relację z tego przedsięwzięcia. Dobra, no może jeszcze z tej strony. Ciutkę po brzegach. I z tej. Dobra. Uklepujemy. Woda. Pierwsze podlanie może być dość sowite. Aż mi kamyczki namokną. Takimi kroplami aż polewam. Bo przez dłuższy czas tylko dzięki tej wodzie, która jest w środku, będą sobie funkcjonować. Patrzcie, jak podciąga. Już idzie do góry. Jeszcze troszkę. Hop. Dobra. Nie będziemy robić bagna. Jest cięższe. Zamykam. Za około 100 godzin od filmiku powinny być pierwsze wschody. Po 4 tygodniach powinno się co nieco pokazać, że już o wszystko i będę oceniał, czy już mogę powiedzieć, co mi wyrosło, czy to jest opuncja. Opuncje dość długo rosną, a mam wrażenie, że białe nasionka, co mogliście zauważyć w kształcie ucha, moim zdaniem to jest opuncjowate coś, a czarne to nie wiem, to może być Malmiria, Malmiriena, Echinopsis, Echinocactus, w sumie cokolwiek. No może nie kalcium, czy tam kalicjum, ale to się zobaczy. Dobra, ja to odstawiam, tak przyrządzone. Po 4 dniach, po 5 dniach powinno już zacząć kiełkować. Zostawiam to z brzegu parapetu. Możecie zauważyć. Z tego względu, aby słońce nie zraziło siewek, a z biegiem czasu coraz bliżej okna. W tym roku raczej nie wystawię tego na zewnątrz, może na balkon, ale na pewno nie na skalniak, bo będą za małe siewki i będzie mi ich szkoda. Ale w przyszłym roku, jak na przykład pitahaję planuję za niedługo wystawić na skalniak, to również siewki w 21, w 22 roku powinny być duże, a nawet kwitnąć. No i to na tyle z wysiewu. Zobaczymy, co dalej.